Cześć, z tej strony Paulina i Łukasz, czyli gry planszowe Łukasza i Pauliny.
Dzisiaj przychodzimy do Was z tytułem, który się idealnie wpisuje w trendy ostatnimi czasy występujące w, na rynku gier planszowych. Masa gier o Paryżu, masa gier o malowaniu, więc my zaczynamy ten cykl, chociaż nie, nie zaczynamy. Zaczęliśmy Paryżem Miasto Świateł.
Tak.
Tak, teraz tak, kolejny tytuł, mianowicie chodzi o tytuł Montmartre.
Kontynuujemy.
Z góry przepraszam za francuski. Gra karciana wydana przez Hobbity, w której to będziemy malować obrazy, będziemy starali się je sprzedać marszandom, kolekcjonerom. Jak zdobędziemy od-, odpowiednią sławę, będziemy w stanie również wykonywać ilustracje do gazety. Coś jeszcze?
No cóż, zapraszamy Was do zasad i zawartości.
W pudełku z grą znajdziecie naprawdę pięknie wykonaną zawartość. A co wśród niej? Karty Muz, które będą służyły Wam głównie do prowadzenia rozgrywki. Karty kolekcjonerów, o których atencję będziecie się ubiegać, które będą Wam zapewniały dodatkowe punkty, dodatkowe monety. Karty kontraktów dla gazety, które też będziecie w stanie realizować, wymieniając je na pieniądze, które de facto będą potem się liczyły w ogólnym, finalnym rozrachunku punktowym. Znajdziecie znacznik Ambroza Volarda, który będzie blokował Wam podczas rozgrywki karty kolekcjonerów, żetony franków, o które będziecie również walczyć, karty pomocy, no i oczywiście instrukcje. Zasady rozgrywki są banalne. Macie do wyboru albo zestaw akcji A, albo zestaw akcji B. Decydujecie się, który zestaw wykonujecie w swojej turze i lecicie zgodnie z harmonogramem akcji, które tam są wypisane. Część jest obowiązkowa, część jest opcjonalna. Po prostu wy decydujecie, którą akcję chcecie wykonać, której nie. Oczywiście niektóre musicie. O co chodzi w rozgrywce? No, w rozgrywce chodzi o to, jesteście malarzami i ma- malarzami na dorobku. Musicie po prostu jak najszybciej się wzbogacić. Podczas całej rozgrywki zdobywacie uwagę kolekcjonerów, zbierając ich karty, które zapewniają Wam punkty na koniec rozgrywki. Możecie postarać się o re- realizację kontraktów dla gazety, które też przekładają się na wymierne korzyści finansowe, albo mo- możecie po prostu swoje dzieła sprzedawać na ulicy, zarabiając drobne, które jednak też nie są podczas finalnego liczenia punktów bez znaczenia. Rozgrywkę będziecie toczyć głównie dzięki tym oto kartom Muz, które to wi-, tu widzicie. Karty macie podzielone na cztery kategorie, cztery różne style mara-, malarskie, charakteryzujące się tymi oto kolorami w rogu. Z pewnością zauważyliście, że całkiem przypadkiem kolekcjonerzy też są w dokładnie tych samych kolorach. Co jeszcze znajdziecie na kartach? No, na kartach w każdym polu oznaczającym kolor lub dany styl znajdziecie równie-, również wartość liczbową, a właściwie cyfrową, od zera do ośmiu. Im wyższa wartość, tym karta silniejsza. Do czego Wam w ogóle będą służyły te karty?
Karty będą Wam służyły jako, powiedzmy, etapy w tworzeniu Waszych dzieł. Możecie, tak jak wspomniałem wcześniej, wybrać albo zestaw akcji A, albo zestaw akcji B. Jeżeli zdecydujecie się na zestaw akcji A, będzie to taki etap twórczy, gdyż to właśnie w tym etapie umieszczacie Wasze karty Muz na Waszym obszarze. Tu musicie pamiętać tylko o praktycznie trzech rzeczach. Po pierwsze o sposobie dokładania kart. Karty staramy się dokładać tak, aby leżały w jednym stosie, w jednym rzędzie, pokazując wartości w jednym stylu. Jeżeli dokładacie karty, dokładacie albo jedną dowolną kartę, albo dokładacie dwie karty, których wartość łączna nie przekracza pięciu. Musicie również pamiętać o tym, iż układając karty na waszym obszarze gry, nie możecie posiadać nigdy więcej niż sześciu odkrytych kart. Jeżeli tak się zdarzy, że macie więcej kart na ręku, no niestety nie możecie ich umieścić tutaj, ale nie jest to aż tak do końca beznadziejna sytuacja, gdyż właśnie w tej fazie A, w tym zestawie akcji A, jeżeli już wybierzecie, które karty chcecie zagrać, macie możliwość pozbycia się kart z waszego obszaru gry, jeżeli jakieś wam ewidentnie nie pasują do waszej strategii, albo po prostu zaśmiecają wam rękę i chcieliście się ich pozbyć, macie możliwość jako akcję opcjonalną wykonać sprzedaż na tak zwanym rynku, czyli po prostu bierzecie karty z obszaru, które macie wyłożone, które wam najmniej pasują, odrzucacie i za każdą tak odrzuconą kartę bierzecie z zasobów jednego franka. W momencie, gdy już zrobiliście porządek na waszym obszarze gry, zagraliście to, co chcieliście, ewentualnie sprzedaliście trochę kart, które wam zaśmiecały rękę, ostatnią czynnością, którą wykonujecie w fazie A, jest dobieranie kart. Dobieracie ponownie do czterech, gdyż taki też jest limit, który macie na początku rozgrywki. Dobieracie cztery karty i za każdym razem, jeżeli decydujecie się na fazę A, w momencie zagrania dowolnej ilości kart, dobieracie zawsze tak, aby na ręku na zakończenie tej fazy mieć cztery karty. Jeżeli już wykonaliście fazę A, znaczy pomalowaliście sobie obrazy, macie już przyzwoitą kolekcję waszych dzieł, które przydałoby się sprzedać, żeby zarobić trochę więcej grosza, możecie zdecydować się w waszej kolejnej turze wykonać zestaw akcji B. Na czym polega zestaw akcji B? No, w fazie A malujemy, w fazie B zaczynamy czerpać korzyści z naszej twórczości. Pierwszym, co możecie zrobić, i to jest akcja obowiązkowa, jest sprzedaż kart kolekcjonerowi. Jeżeli macie już ułożone jakieś karty na waszym obszarze gry, powiedzmy, że dołożymy jeszcze tą, żeby było widać, że mamy troszkę tego więcej, Mamy już karty na naszym obszarze gry. Zaczynamy sprzedawać. Jednak ze sprzedażą nie jest tak prosto, gdyż aby zwrócić na siebie uwagę któregoś z tych kolekcjonerów, musimy w wybranym kolorze, w jego ulubionym kolorze posiadać albo najwięcej kart spośród wszystkich graczy, albo karty w danym stylu muszą mieć największą łączną wartość. Jeżeli jeden z tych dwóch warunków spełniamy, możemy sprzedać nasz obraz kolekcjonerowi. Jak to się odbywa? Pobieramy kartę wybranego kolekcjonera ze stosu. W tym przypadku powiedzmy, że będzie to kolekcjoner niebieski. Bierzemy kartę, trafia ona na nasz obszar gry. My z kolei jednak musimy wtedy z danego stylu malarskiego odrzucić naszą kartę o najwyższej wartości, którą mamy wyłożoną. W tym przypadku jest to trójka, karta całkowicie wypada. Pozostałe karty oczywiście zostają u nas na obszarze gry. Co dalej? No, dalej do gry wchodzi ten oto znacznik. Znacznik umieszczamy nad kolekcjonerem, którego właśnie zauro- zauroczyliśmy, któremu sprzedaliśmy nasze obrazy. Znaczy to nie mniej, ni więcej, tylko kolejny gracz, którego tura zaraz nastąpi po naszej, nie będzie mógł już skorzystać z usług tego kolekcjonera, będzie musiał się zdecydować na któregoś z trzech pozostałych. Co jeszcze możemy zrobić w fazie B? W fazie B możemy jako akcję opcjonalną również zrobić kontrakt, zrobić, zrealizować kontrakt dla gazety. Na czym to polega? Każdy kontrakt ma określoną wartość. Tu nie bez powodu te kontrakty leżą na sobie, czyli pierwszy ma wyższą wartość, drugi niższą, gdyż kolejność zdobywania tych kontraktów też ma znaczenie. Pierwszy gracz, który realizuje warunek i chce taki kontrakt zrobić, musi po prostu taką kartę sobie pobrać. Na czym to polega? Jeżeli mamy dwie karty kolekcjonerów, dwie różne karty kolekcjonerów w, w dwóch różnych kolorach, możemy zrealizować ten podstawowy biały kontrakt. Jeżeli z kolei udało nam się zdobyć trzy karty kolekcjonerów i każda z nich jest w innym kolorze, możemy już zrealizować jeden z tych kontraktów. Oczywiście pierwszy gracz, który ten warunek realizuje, bierze wyższą kartę kontra- kontraktu z gazetą, drugiemu zostaje już tylko niższa, cała reszta musi obejść się smakiem. Jeżeli jednak udało nam się zdobyć cztery karty kolekcjonerów w każdym z czterech dostępnych w grze kolorze, możemy połasić się na te brązowe kontrakty o najwyższej wartości. Co tu jeszcze warto zaznaczyć? Oczywiście te monety, które zbieramy za sprzedaż naszych obrazów, dają nam punkty na koniec gry. Jednak no, to jest tylko mała kwota, małe, drobne, które tylko przyczyniają się do wygranej. Głównymi dostarczycielami punktów są właśnie te kontrakty do, dla gazety i kontrakty naszych, naszych marszandów, naszych kolekcjonerów. Tu sytuacja jest prosta. Pobieramy karty, oczywiście kto pierwszy, ten lepszy.
Im szybciej, tym wyższe wartości możemy zgarnąć. Sytuacja wygląda troszkę inaczej z kolekcjonerami, gdyż tu te karty kolekcjonerów leżą na stosach i jak z pewnością zauważyliście, każdy z nich ma na dole swoją wartość. Każdy stos składa się z pięciu kart. Karty są o wartościach dwa, cztery, sześć, osiem i dziesięć i niestety leżą w kolejności rosnącej. Czyli z jednej strony im szybciej zdobywamy tych kolekcjonerów, tym szybciej możemy realizować kontrakty dla gazety, jednak wtedy siłą rzeczy otrzymujemy kartę o niższej wartości. Jeżeli poczekamy trochę i będziemy konsekwentnie na przykład dobierać z jednego stosu, może się okazać, że w końcu zaczniemy pobierać kartę o wartości osiem i dziesięć. Co możemy jeszcze zrobić w fazie B? W fazie B przede wszystkim możemy wykonać te oto dwie czynności. No i co możemy zrobić? Możemy jeszcze grę oczywiście zakończyć. No tutaj sytuacja jest bardzo prosta. Głównie gra zazwyczaj kończy się w momencie, kiedy dwa z tych czterech stosów pustoszeją. W tym momencie przerywamy rozgrywkę, podliczamy wszystkie nasze monety, wszystkie nasze punkty, które mamy zdobyte za kontrakty podpisane z gazetami oraz za wszystkie karty kolekcjonerów. Tu niezależnie od tego, ile kart tych mus mamy na naszym obszarze, one są dla nas wtedy bezwartościowe. Drugim warunkiem zakończenia rozgrywki, który się troszkę rzadziej zdarza, jest zebranie przez jednego z graczy piętnastu franków w gotówce. Jeżeli zdobyliśmy piętnaście franków, oczywiście nie wygrywa ten gracz, który zrobił to pierwszy. Dalej liczenie punktów obowiązuje dokładnie takie samo, czyli zlicza, zliczamy naszą całą gotówkę, zliczamy punkty za karty kontraktów z gazetami oraz za wszystkie zdobyte karty kolekcjonerów. To tyle, jeżeli chodzi o ten podstawowy wariant rozgrywki, który możemy toczyć w trzy, cztery lub pięć osób. Sytuacja wygląda trochę inaczej, jeżeli chodzi o wariant dwuosobowy. No, w tym przypadku wypada nam ten oto znacznik, z niego już nie korzystamy. I mamy delikatne zmiany, jeżeli chodzi o samą mechanikę gry. Nadal zbieramy karty mus, nadal dokładnie musimy spełnić te same warunki, czyli albo posiadać najwięcej kart danego rodzaju, albo nasze karty muszą mieć najwyższą wartość, ale tu sytuacja wygląda inaczej. Nie kolekcjonujemy tylko jednego stylu i nie musimy zauroczyć i zdobyć uwagi tylko jednego kolekcjonera. Aby móc karty sprzedać, musimy spełnić warunek przynajmniej dwóch takich kolekcjonerów. Jeżeli to się uda, pobieramy obie karty obu kolekcjonerów, których uwagę na siebie zwróciliśmy i odrzucamy tak samo jak w tym wariancie podstawowym po jednej karcie o największej wartości w danym stylu, w danym gatunku. Trochę też inaczej wygląda pozyskiwanie tych oto kart kontraktów podpisywanych dla gazety. W przypadku gry trzy plus wystarczy, że posiadamy jedną kartę z każdego rodzaju, aby spełniać warunki.
W przypadku gry dwuosobowej, aby na przykład zdobyć ten podstawowy kontrakt, nie wystarczy posiadać dwóch różnych kart. Musimy posiadać dwie pary różnych kart. Tak samo wygląda przy tych kontraktach srebrnych i brązowych. Za każdym razem, aby pozyskać kontrakt wyższego poziomu, nie wystarczy, że posiadamy dwie, trzy lub cztery karty, różne karty kolekcjonerów. Musimy takie karty posiadać w parach. Jak z pewnością zauważyliście, tytuł prezentuje się pięknie. Jeżeli chodzi o, o zasady, też z pewnością zauważyliście, że nie są jakieś wyjątkowo skomplikowane. Co nam się podobało? No, że w drodze wyjątku ja zacznę. Mogę, mogę, mogę.
Proszę bardzo. Tak.
Przede wszystkim wykonanie. Gra jest prześliczna. Jeżeli chodzi o te karty obrazów w jednym stylu, prezentuje się, prezentuje to się genialnie. Od tych kart z wartością zero, gdzie mamy sam taki surowy szkic, po te karty z najwyższą wartością, gdzie mamy już kompletny obraz. Jeżeli ułożymy sobie wszystkie te karty w, w rzędzie, naprawdę widać kunszt ilustratora tego tytułu.
Mhm. Tak, stanowi to taką jedną spójną całość. Naprawdę robi wrażenie i no rzeczywiście wygląda jak taki malowany obraz od początku do końca.
Tak, tu jeżeli chodzi o plusy, to też te wspomniane zasady, które są bardzo przystępne. Gra naprawdę jest łatwa.
Jeżeli chodzi o zasady, tak, prosto można je przyswoić.
Tak, no.
Nie, instru-, instrukcja, tak jak zauważyliście, no jakby to jest kilka kartek i nic więcej, więc chwila, moment i jesteśmy w stanie przystąpić do rozgrywki i już się nią cieszyć. Nie, nie, nie musimy poświęcać ileś nie wiadomo czasu, żeby po prostu się wgryźć w te zasady.
Hmm. Tak, no tu co mi się podoba, to jest też to, co się pojawia coraz częściej w grach, że nie mamy do wyboru jednej akcji. Mamy powiedzmy dwa ciągi akcji, decydujemy się właśnie na ten pakiet, mhm.
Mhm. Pakiety.
na ten zestaw A lub zestaw B i podążając wszystkimi tymi akcjami, które tam mamy, czy to obowiązkowe, czy to opcjonalne, wykonujemy je wszystkie lub tylko wybrane. Fajnie to działa, no mamy do wyboru tylko dwie opcje, ale mimo wszystko dużo mamy możliwości podejmowania decyzji. Fajnie to wszystko naprawdę ze sobą działa. Niby z jednej strony tego nie ma dużo, ale z drugiej strony jest tego tyle, ile być powinno do takiej dość lightowej rozrywki.
Tak, jest to ciekawe rozwiązanie, jeżeli chodzi właśnie o te pakiety akcji, no bo jakby nie wykonujesz jednej, jednego ruchu, tak masz ileś rzeczy do zrobienia i jakby to taki dynamika tej rozgrywki jest dużo większa, bo jeżeli oddajemy sobie, że tak powiem, ruch za ruch, no to jest jakby taka, taka nic nadzwyczajnego, to znamy i jakby to się już nam wszystkim ograło.
No. Tak, tu działa to zdecydowanie lepiej.
A tu jest tak, tu jest coś takiego świeżego, takie nowe podejście widać do, do, do zasad gry, do tej całej mechaniki i to jest jakby na, jak najbardziej na plus.
Nie, to naprawdę jest ekstra. Co jeszcze? Chyba z plusów to tyle. No, gra jest naprawdę przystępna, gra jest naprawdę piękna. Idealny filerek, tak żeby usiąść w gronie rodzinnym, jeżeli macie powiedzmy te dwadzieścia trzydzieści minut i pograć. I tu drobna uwaga, jeżeli chodzi o grono rodzinne.
Grajcie w większym gronie niż dwie osoby. No, nie wiem, przynajmniej dla mnie ta gra w dwie, na dwie osoby nie działa tak, jak powinna. Jest trochę zbyt prosto, trochę zbyt powtarzalnie. No wypada nam ten piątek tego Ambrose'a Vollarda bodajże, Marszanda, który nam blokuje poszczególnych e, kolekcjonerów. No przy dwóch osobach, mimo że musimy tych kart, powiedzmy kolekcjonerów, zdobyć troszkę więcej, żeby wykonać kontrakt e, dla gazety, żeby tam móc malować, też musimy mm, przekonać do siebie dwóch kolekcjonerów, a nie jednego, tak jak w grze wieloosobowej, znaczy w grze trzy plus. No to nie, to widać, że no, no na dwie osoby no to nie działa. Jeżeli chodzi o gry dwuosobowe, jest kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lepszych tytułów.
Lepszych tytułów, tak.
Jednak jeżeli siądziecie do tego tytułu w gronie trzech osób lub więcej, naprawdę będziecie się bardzo dobrze bawić.
Więcej. Mhm.
No, żeby być fair, w dwie osoby też się fajnie pobawicie, ale to nie są te same wrażenia z rozgrywki, co przy większej ilości osób.
Ale jest to tak. Du- dużo mniej wymaga to myślenia, jakby jakiegoś takiego planowania i tak dalej. Ta rozgrywka jest bardzo uproszczona i jakby tak, no, raz, dwa, trzy i jest po zawodach.
Tak, no tu jest właśnie ten minus, że jest ta fajna taka nutka trochę tej negatywnej interakcji, jak gramy więcej osób.
<laughs>
Możemy próbować przekonać do siebie tego samego kolekcjonera. Walczymy właśnie o to, żeby obrazy w tym samym stylu móc sprzedać w tej samej turze. Blokujemy się tym pionkiem Ambrose'a. No, przy dwóch osobach no, no niestety tego brakuje. To jest taka typowa wtedy rozgrywka, akcja za akcję, zestaw za zestaw. Nikt nikogo nie blokuje, nie można zrobić pod górkę. De facto do śledzenia jest tylko jeden gracz, któremu coś się dzieje na obszarze gry i trzeba to kontrolować. Gra naprawdę nabiera smaczku przy większej ilości osób, bo nie dość, że możemy się trochę poblokować, to też trudniej trochę ogarnąć, kto ile ma punktów, kto idzie w którym kierunku.
Tak.
Ta gra jest bardziej dynamiczna i trochę bardziej nieprzewidywa-, nie, mniej przewidywalna, potrafi zaskoczyć.
Mniej przewidywalna, dokładnie. Mhm.
Przy dwóch osobach no siłą rzeczy widzimy dokładnie, co robi przeciwnik i no nawet nie mamy za bardzo możliwości tego skontrować. Możemy dorzucać karty w tym samym stylu, możemy próbować zebrać, yy, znaczy zebrać, namalować te same obrazy, dokładać karty do tych samych stosów, no ale mimo wszystko to już nie jest to samo.
No nie, no rzeczywiście gra zdecydowanie zyskuje przy większej ilości graczy. Także im więcej przy stole osób, tym lepsza zabawa.
Tak. Dobrze, to chyba tyle z naszej strony. Czy coś jeszcze byś chciał, oprócz oceny oczywiście? Jeszcze jakieś uwagi?
To znaczy ja bym chciała dodać taką... <laughs>
A no, no nie mogła sobie tego podarować.
Przepraszam, czepiam się detali, ale jeżeli chodzi o karty pomocy, ja nie wiem, czy to jest jakaś taka...
Czyń honory. Ciśnij.
Bo to już jakby nie, nie pierwsza gra, w której to zauważyliśmy, ale zaczyna być jakaś taka wersja budżetowa kart pomocy dla ograniczonej ilości graczy. To jest wariant jakiś zespołowy, bo mamy niby od dwóch do pięciu graczy, a mamy tylko trzy karty pomocy.
E, tak, bo wychodzimy z założenia, że dwóch będzie kumatych i będzie już znało grę.
<laughs> A widzisz, patrz, tego nie przewidziałam.
A. Tak.
Ale to...
Ale żeby być fair, tak, to nie jest pierwszy i prawdopodobnie nie jest ostatni tytuł, gdzie ilość kart pomocy nijak się ma do ilości graczy, którzy mogą uczestniczyć w rozgrywce.
Tak. Nie ostatni tytuł. Dokładnie. A największy fenomen to jest w momencie, kiedy mamy na przykład tam od dwóch do czterech albo od dwóch do pięciu graczy jest jedna karta pomocy. I to jest wtedy dla, dla mistrza gry, przepraszam.
Przechodnia. Nie. Karta pomocy wędruje razem z pionkiem pierwszego gracza, ze znacznikiem pierwszego gracza.
<laughs> A reszta nie wie, jak gra, tylko on wie.
Nie, reszta... Tak, i to wtedy za każdym razem masz niespodziankę, jak zaczynasz swoją grę, bo zanim wykonasz ruch, musisz pięćdziesiąt stron przewertować.
A patrz, no to, to, to jest ciekawy sposób na urozmaicenie rozgrywki, zdecydowanie.
Tak. Dobrze. To tyle. Pomarudziła sobie. Pora na ocenę. Byłaby wyższa, no ale niestety no, ten tryb dwuosobowy nam totalnie nie podszedł i dlatego dajemy tylko i wyłącznie cztery.
Aczkolwiek myślę, że to nie jest zła ocena, ponieważ czwórka to też, no jakby, to jest dobry, tak. No to czyli gra jest dobra.
Tak. I możemy ją naprawdę, jeżeli będziecie grali w trzy osoby lub więcej, możemy z czystym sumieniem polecić.
Tak.
Jeden z bardziej przyjemnych filerów, takich prostszych tytułów, chyba które nam ostatnimi czasy w ręce wpadły.
Mhm, dokładnie. Na większą ilość osób jak najbardziej. Jeżeli kogoś zaprosimy, to myślę, że otworzymy pudełeczko i sięgniemy do tej gry ponownie.
Tak.
We dwójkę pewnie niekoniecznie, no ale na imprezy się nadaje.
Tak, nadaje się.
<laughs>
Dobrze, to tyle z naszej strony. Dziękujemy Wam bardzo za uwagę i zapraszamy na kolejne filmy.
Na razie.
Powiedzmy pół jeszcze raz.